Jeśli chodzi o rekord, najpierw porażka z Polonią w stosunku dwa do trzech, a później w natarciu. Jest! W Bielsku Białej trenuje już. Włoch oczywiście niegdyś selekcjoner reprezentacji Polski, a teraz jego i Jakuba Piechy. Szykują się już do zmian. Widzimy rekordziści u dołu ekranu, ale nie ma przerwy w grze. Jest za to szansa na drugie trafienie i tak też się dzieje. Ekipa Jakuba Piechy. On tam troszkę się zakręcił. Jeden z piłkarzy z Brzeska, no i właśnie będzie z autu rozpoczynać. Dudzik, słupek. To było ofiarnie w defensywie rekordziści. Chyba przecież zespół z... No ale z stawką tej konfrontacji pierwsze miejsce już na pewno dwudniowe w fazie grupowej, no i do tego trzeciego dnia finałowego przystąpi. No jako drużyna, która na pewno może być. Jest Syrek i jest pięć do zera. pięć do zera na dziewięć minut i czterdzieści trzy sekundy przed końcem spotkania, a na dziewięć minut i czterdzieści sekund już sześć do zera. Bramka kolejna. Właśnie sam zainteresowany, ale po aucie nie miał możliwości piłką. Góral. Góral i jeszcze raz on. siedem. Rozpędza się Motyka, ale to jest strzał. Dobrze, Iskierka. Iskierka z ostrego kąta. Minuty siedem do zera rekord prowadzi w tym spotkaniu. Czy będzie gol? Nie było faulu, zabierają mu piłkę rekordziści. Iskierka do Dudka. Dudek i gol! osiem. Rozgrywają piłkę gracze Canpacku. Nawet nie, nie było strzału, tylko w zasadzie takie oddanie piłki do Krzysztofa Drewniaka. Osiem do zera. Rekord pokonuje zespół Rafała Hebdy i Dawida Lizaka. No i w bardzo przekonujący sposób zapewnia.